To, co zrobiło Orange z tym starterem, przechodzi ludzkie pojęcie. Kiedy kupowałem ten starter w Żabce, no to widziałem coś takiego. 9600 GB, które nie przepadają, 0 zł przez miesiąc, 15 zł dwa kolejne, potem 35, 12 razy 800 giga z usługą za 35 zł. No generalnie na pierwszy rzut oka jest już dużo komunikatów, w których można się pogubić, a kiedy przewrócimy na tył, to jest jeszcze ciekawiej. Z tego co rozumiem, mamy już rozmowy bez limitu, SMS-y plus 25 giga co 30 dni, no i to 9600 GB w tej promocji 12 razy 800 GB. I jeszcze dodatkowe 400 giga za informacje o promocjach. No więc mając te wszystkie informacje w głowie, kupiłem ten starter i chciałem sprawdzić, czy tak rzeczywiście jest. A co się okazuje po wyjęciu? Kolejny starter z kolejnymi informacjami. Tutaj mamy 9600 GB, a tutaj mamy 8200 GB, w tym 1050 GB ekstra, więc nawet jak to się doda, to nie wychodzi 9600. I 12 razy 650 z usługą za 45 zł oraz 400 GB za zgodę. Zupełnie coś innego jest tutaj niż tutaj. Tył także mamy zupełnie inne informacje. Widzisz to na pierwszy rzut oka, widzisz to na drugi rzut oka. Potem, kiedy go otworzysz, dostajesz taką informację i taką informację. Która ta informacja jest prawdziwa? Okazuje się, że informacją prawdziwą jest ta informacja, która znajduje się na tyle i gdzie jest napisane to już masz włączone. Nie wpadłbym na to sam, gdybym po prostu tego nie sprawdził. A jak tą wkładkę wewnętrzną się rozwinie, to ujawnia się nam jeszcze instrukcja, która też do końca nie wyjaśnia, która oferta jest aktualna. Tutaj mamy napisane, że tutaj mamy już to włączone, ale instrukcja na to nie wskazuje. Nie oszukujmy się, ludzie, którzy kupują takie startery, po prostu się na tym nie muszą znać.